Warto na swoje życie patrzeć w kontekście takiej inwestycji. Czy ty poczyniłeś w swoim życiu jakąś inwestycję, czy jesteś poddany raczej wątpliwościom? Więc na przykład jak ty słabujesz i ktoś cię dopinguje, to bardzo często ludzie mówią, ale jak tak można? Naprawdę nie rozumiesz, że ja się źle czuję? Ktoś mówi, dasz radę, dajesz, pchasz. A osiągają metę z dobrymi wynikami. Tacy ludzie. Wątpliwość nas sabotuje. Musisz zrozumieć to, że różne wątpliwości będziesz mieć, ale jeżeli wybrałeś jakiś cel, zakładasz, że chcesz w określony sposób żyć, to do tego celu dąż. Przeciwności będą. Jeżeli pozwolisz, by Bóg zrodził w tobie pasję, wygrasz życie. Jeżeli cały czas liczysz, że przyjdzie coś z zewnątrz, ktoś z zewnątrz, coś zadzieje się jakby poza tobą, bez twojego wysiłku, bez twojej pracy. Dlatego my bardzo często liczymy na Boga. Myślimy, że Bóg mi życie ułoży. Niestety, jeżeli nie włożysz pracy, to nic się w twoim życiu, nawet jeżeli będziesz mówić 174,5 raza dziennie Bóg, w każdym zdaniu będziesz mówił Jezus, to nic nie zmieni.